Cześć, z tej strony Honey Daddy. Odpowiadając na pytanie, czy pszczółki mnie żądlą. Tak, zdarza się, że mnie żądlą. Aczkolwiek przez dłuższy czas już się zajmuję pszczelarstwem, więc jestem już uodporniony na ten jad pszczeli. Nie ma takich efektów bolesnych, że tak powiem bardzo. Bo już te ręce czy inne części ciała nie puchną tak bardzo. A bardziej te pszczółki żądlą wtedy, kiedy zmienia się pogoda, jest, nie wiem, przed deszczem, przed burzą i są bardziej niespokojne. A za chwilę fragmencik, że nie tylko mnie żądlą. Matka.
Gdzie? Ugryzła mnie znowu. Tu. O nie, jest jeszcze.